Jesteśmy przy restauracji, przy Derowskiej, a przed nami po prostu restauracja. Zobaczymy, jak oni tam smażą gówniano i zobaczymy, co się tam stanie. Jak będzie źle, to, to im tak dam, nie? Tak!
Człowieku, nie popisuj się przy swoich koleżkach.
Tak im dam. Dobra, wchodzimy. Dzień dobry, dzisiaj... A!
Skakać z radości.
Ja nie rozumiem takiej kultury, że wy tak tutaj, co to ma być? Co ma być? Takie schodki? Proszę, gdzie jest wieszak? Tu? Proszę mi dać y, coś dobrego. Poproszę pizzę. Najlepszą, y, jaka tu jest. Mięsko do tego, trochę ziemniaczki. Ale proszę się na mnie tak nie patrzeć. Co pani myśli sobie? Ziemniaczki? No i proszę. Proszę. E, to ma być te danie? Nie, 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 nie. Co to jest? Nie.
O nie! Cringe!
Co to jest? Aaaa! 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 Co to jest? Teraz można jeść. Co to jest? Co to wyszło? Ja sobie nie rozumiem. Co takie jedzenie? Wychodzę z tej restauracji. Trzeba ją zrobić na nowo. I sobie takiego czegoś nie rozumiem. Sobie tego takiego nie będę do tego będę. Ja wychodzę z tej restauracji. Obraziłem się. Do widzenia! Do widzenia! Ja wychodzę. Czemu ona na mnie krzyczy? Ja mam depresję. Nie, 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 ja się obraziłam. Ta Magda Gessler to jakaś niepoważna. Ja nie będę się bawił, ja wyprowadzę się. Myślę, że Magda Gessler trochę przesadziła. Na pewno się poprawimy. Ym... No co? Gdzie?
O, można! Dzień dobry, widzę, że już budujecie wszystko. Mhm. Co? No tak, budujemy już. Jak widać, szafki takie same, y, ściana taka sama, ale to się nie przejmować, my to zrobimy za tydzień. Dobrze, mam nadzieję, że będzie lepsze danie po prostu. Już sobie nie wyobrażam takiego czegoś. Myślę, że spoko. To proszę coś dać dobrego, co z- ostatnio zrobiliście. I będzie git, chyba. Co to jest? Co to jest? Nie da rady tego nałożyć. Co, mizerię samą? Co to jest? Ja się stąd wyprowadzam z tej kuchni. Ja sobie nie rozumiem takiego zachowania. Ja nie rozumiem. Do widzenia.